Cześć! Mam na imię Felicja i prowadzę kanał oraz blog Felicjada. Felicjada jest to miejsce, w którym opowiadam o swoich pasjach, różnych zainteresowaniach. Są to między innymi recenzje książek, czasem filmów, seriali, opowieści o Mongolii, także książki dla dzieci. Dotychczas prowadziłam tylko blog, jednak postanowiłam, żeby go rozszerzyć, żeby założyć właśnie kanał, który będzie takim dodatkiem i tutaj właśnie będą pojawiać się treści, których zazwyczaj na blogu nie będzie. Oczywiście będą recenzje właśnie książek dla dorosłych i dla dzieci, bo zastanawiam się jeszcze nad dodaniem różnych elementów, których po prostu na blogu wcześniej nie było. Prywatnie jestem mamą dwójki huncwotów. <laughs> Na co dzień pracuję w biurze i właśnie dopiero w wolnych chwilach zajmuję się swoimi pasjami. Uwielbiam języki obce i uczenie się ich. Znam także ich kilka, między innymi mongolski. <laughs> Dzięki dzieciom wróciłam tak naprawdę do spełniania swoich dawnych marzeń. Wróciłam też do swoich pasji i zainteresowań, które takie trochę były uśpione przez jakiś czas i wróciłam do zajmowania się właśnie nimi. Oprócz języków uwielbiam także oczywiście Azję Centralną, jak mówiłam, Mongolię, to jest moja jedna z największych pasji. Skończyłam mongolistykę z tybetologią i po prostu postanowiłam opowiadać o tym wspaniałym i wyjątkowym kraju, który jest tak naprawdę dosyć mało znany. Także zawsze interesowałam się Tybetem i daleką Syberią, ponieważ właśnie tam przebywały ludy mongolskie i mandżursko-tunguskie, o których w Polsce tak naprawdę wie się niewiele, a w sumie Polska miała dosyć poważny, że tak powiem, związek z Syberią. Chciałabym opowiadać Wam tutaj o tym, co wiem, o tym, co jest piękne, co jest niesamowite, ale też czasami przestrzec przed czymś, czego lepiej nie poznawać albo do czego lepiej się nie zbliżać.
Zapraszam Was do śledzenia mojego kanału. Będą się tutaj jak zawsze, ja mówię, pojawiać się będą różności, ponieważ to, co jest ze mną najbardziej związane, to różnorodność. Opowiem też Wam trochę o malarstwie, o ciekawych filmach, serialach i zobaczymy jeszcze o czym, bo mam wiele planów, ale zobaczymy też, jak to będzie. Serdecznie Was zapraszam do oglądania, do śledzenia, do kliknięcia subskrypcji i do zobaczenia niedługo. Cześć!